Jak widać, mamy tutaj Leonka trójkę, wersja przedliftowa, rocznik dwa tysiące szesnasty. Bardzo ładny samochód, bardzo fajna wersja. Chciałbym Wam pokazać, co zrobić, aby Wam te auta nie korodowały po prostu, żeby progi trzymały i tak dalej, żeby tam się korozja nie dała. Więc tak, co tutaj producent narobił? Mamy tutaj wygłuszenie, nadkole jak widać ściągnięte. Wygłuszenie mamy tutaj jakby błotnika. I tak, widzimy sobie piach. Skąd, dlaczego ten piach się tu gromadzi? No, ano dlatego, że jest gąbka do samego progu, która zatyka nam tutaj przepływ wody. Tutaj jest, tutaj woda przepływa i tego nie powinno być. Więc tak, bierzecie sobie to, nie musicie całej gąbki wycinać. Kawałek podnosicie, ciach, ciach, nożyczkami ucinacie. Tutaj ma być przepływ i najlepiej wiadomo, odkręcicie nadkole, no to trzeba to wszystko wyczyścić. Tutaj tak samo. I tak, i jak tu widać, konserwację, konserwacji nie mamy żadnej. Jedynie tutaj dolne widzę, że producent się szarpnął na konserwację podłużnic na dole. Jest tu jakiś wosk na dole. A tak to nie ma nic. Dlatego co robimy? Ja sobie to wszystko wymyję gorącą wodą, odtłuszczę, wysuszę i takim woskiem do podwozi będę to po prostu zabezpieczał, żeby tutaj odpy- bardzo dobry wosk, który odpycha wodę. Nie musi być akurat tej firmy, może być coś innego. On fajnie zastyga po prostu i, i się trzyma karoserii. Tak więc tak. I tak. Następna rzecz. Dlaczego od y, tylu lat jest ten sam problem i to Golf cztery, Golf pięć, y, dla, y, Leon jeden, dlaczego gnije tu błotnik się zaczyna? No dlatego tutaj też jest wygłuszenie, jak widać gąbka, która już jest wilgotna, a auto nie było myte. E, trzyma, e, trzyma wilgoć. Tak więc bierzemy tą gąbkę, wyrywamy ją i wypieprzamy, bo to jest, to jest niepotrzebne. Ja w, w innym Leonie wyrzuciłem te gąbki, nie widzę żadnej różnicy, czy wygłuszenie, czy coś. A z, będzie spokój, z, a ile się tu piachu gromadzi od tej, od tej gąbki. Także to wyrzucamy. Następnie idziemy sobie do tyłu.
I tak, dlaczego tutaj gnije, rdzewieje? Tutaj akurat nie jest jeszcze tak źle, ale tak, tu są takie chlapaczki, które już odkręciłem. One bardzo tutaj dużo ciągną syfu. I tak, i tutaj producent, tutaj widać delikatnie już korozję. Nie ma konserwacji pod chlapaczkiem. Tutaj widać już, o, w tym miejscu jest korozja. I tak, musimy to wyczyścić, odtłuścić, tą rdzę powierzchowną usunąć, zabezpieczyć podkład na najlepiej epoksydowy i taka mastyka, uszczelnia, masa klejąco-uszczelniająca, taką jak się daje na progi, musimy to wypełnić, żeby nam tutaj nie rdzewiało. I tak, chciałbym wam z drugiej strony pokazać. O, tutaj już ja wygrzebałem palcem, ale ile było błota. Zobaczcie. I przez to nam tutaj koroduje. I tak, zobaczcie tutaj. Tutaj już jest dużo gorzej. Ile jest korozji. Także to już musimy zeszlifować, oczyścić rdzę do zera i pomalować. Mam nadzieję, że na próg nie wyjdzie. Raczej nie powinno, bo kiedyś to robiłem w innym Leonie i, i było podobnie i nie wyszło. No i tak, z tyłu no mamy tutaj trochę wosku, producent się postarał, a reszta zero. Nie ma nic. I przez to nam samochody korodują. Oszczędności, dlatego kupujemy sobie wosk, czyścimy, myjemy wosk w sprayu około dwudziestu złotych i mamy zabezpieczone auto na lata. Także polecam wszystkim coś takiego zrobić, ściągnąć te nadkola wszystkie, podciąć te gąbki z przodu, te pod błotnikami wyrzucić, wymyć wszystko, zabezpieczyć woskiem i macie spokój na lata. Po co później robić jakieś konserwacje, bitumiksy czarne, po co to paprać? Piaskowanie podwozia, to nie, to nie jest według mnie dobre. Więc jak macie tylko czas, chęci, to polecam coś takiego zrobić, bo, bo zabezpieczenie będzie, będzie na lata. Jeszcze tutaj zobaczymy. Sytuacja jest ta sama. To wszystko jest mokre, zobaczcie. No i jak ten błotnik ma nie rdzewieć i ten próg? No wiadomo, że będzie rdzewiał, no. Bo to wszystko trzyma tą wilgoć. O, o, kolejna. Kolejna gąbka do usunięcia.
To usuwamy. To nam nie jest potrzebne do niczego. Dzięki za uwagę. Jeżeli pomo- mogłem pomóc, czy pomogłem, zostaw lajka, suba, co uważasz. Pozdrawiam wszystkich.